Hej, witajcie. He, Niedzielny Ultras, piątek. Czas na y, mniej pozytywne, y, jeżeli chodzi informacje, jeżeli chodzi o, o plan treningowy, bo chwilowo troszkę przystopować musiałem. Um, I to oczywiście bierze się z tego, że znam swoje, swój organizm na, po, po, po paru tych latach, kiedy już y, trenuję te biegi, kiedy y, różne jak gdyby aspekty tego treningu testowałem i kiedy wiem, na co mogę sobie pozwolić, a kiedy wiem, kiedy te sygnały, które wy, wysyła mój organizm, są takie, że po prostu trzeba troszeczkę z, zwolnić, żeby potem móc po prostu spokojnie dalej wrócić. Um, ale po kolei. W, pierwsza część tygodnia tak naprawdę udana, bo jeden po, po długim biegu w, w niedzielę, muszę powiedzieć, że czułem się naprawdę słabo. E, te dwadzieścia siedem ponad kilometrów, które zrobiłem, dało mi w kość i tak naprawdę poniedziałek spędziłem głównie na regeneracji. E, bolały mnie nogi i ogólnie miałem bardzo duże ssanie na jedzenie. Gdzieś jakiś deficyt musiał się pojawić, węgle, węgle, węgle najprawdopodobniej mi spadły. I po prostu odrabiałem to i, i tylko machałem gumami tak naprawdę. Wtorek em, udałem się na bieżnię i jak gdyby wbiłem swój trening, natomiast pojawiło się coś, co troszkę mnie zaniepokoiło, takie mocne ciągnięcie w łydkach, w tych częściach, jak, jak, jak gdyby to jest łydka i tu jest Achilles, prawda? To te części schodzące do Achillesa zaczęły mnie ciągnąć a, i to już mi powiedziało, że musi tam być jakiś rodzaj przeciążenia związanego jednak z tym, że robię bardzo dużo tych w górę metrów w ciągu ostatnich trzech tygodni. No bo w poprzednim tygodniu ponad dwa kilometry, ten tydzień zacząłem znowu od kilometra i tak naprawdę wiedziałem, że to jest ten moment, kiedy muszę już uderzyć na fizjo po prostu i popracować mocniej ze specjalistą, żeby coś, coś tam poluzować po prostu. I w środę tak naprawdę porobiłem jeszcze z gumami, bo udało mi się zaklepać wizytę na czwartek i w czwartek wylądowałem na, na stole u fizjoterapeuty i um, było to mega ciężkie, bo nie wiem, ci, którzy korzystają, wiedzą, że masaż tkanek głębokich, taki szczególnie ukierunkowany na luzowanie po prostu tego, co się dzieje przy wytężonym treningu, jest po prostu cholernie bolesny. I ja dawno tego jeszcze nie robiłem, bo miałem jakąś taką przerwę, że nie mogliśmy się zgrać z terminami i po prostu wiedziałem, że będzie źle, ale nie spodziewałem się, że aż tak do tego dojdzie, bo znaleźliśmy parę miejsc, szczególnie przyczepy czworogłowych w udach i właśnie te miejsca schodzące w łydkach w stronę Achillesa, które po prostu bardzo dostały w kość na tym masażu. I powiem szczerze, że dzisiaj, od wczoraj tak naprawdę czuję to bardzo mocno. To znaczy są te miejsca obolałe, podrażnione, pewnie jest tam jakiś mini stan zapalny i, i muszę to wygasić po prostu w tym momencie, żeby to doszło do siebie, żeby się zregenerowało, żeby było lepiej, bo w momencie, kiedy trenuję i czuję, że zaczyna mnie coś ciągnąć i zaczynają pojawiać się jakieś elementy związane z przeciążeniem tych obszarów, no to to jest moment, kiedy ja wiem, że muszę zwolnić, gdzie muszę troszkę odsapnąć. Szczególnie, że podczas, jeżeli oglądaliście mój materiał z biegu w góry Towarne, to widzieliście, że dwa razy tam się poślizgnąłem. U mnie jest tak, że zresztą dzisiaj nawet wrzucałem zdjęcie na Instagram, jak coś bez problemu, Niedzielny Ultras, jak wbijecie Marcin L, to, to, to mnie tam znajdziecie. Wrzucałem zdjęcie porównawcze moich nóg w okolicach właśnie tu, gdzie się zaczynają czwórki, ten nad kolanami. I widać po prostu od razu ten mój problem, który powoduje, że jestem tylko i wyłącznie niedzielnym ultrasem. I natomiast te, każde uślizgnięcie powoduje u mnie, no wiadomo, mięśnie się blokują, bo próbują powstrzymać to wszystko. I to są rzeczy, które niebezpiecznie działają na mój staw kolanowy. I to też jak gdyby dołożyło swoje, ale na szczęście na tyle lekko, że to jak gdyby śladu potem nie ma. To znaczy jest to jeszcze tak delikatnie podrażnione, ale to standard po prostu w moim wykonaniu. Więc jak składam to wszystko do kupy, to sobie odpuściłem ani wczoraj po, po fizjo, ani dzisiaj raczej też na bieżnię się nie wdrapię. I tak naprawdę chyba tą jedną bieżnię po prostu sobie daruję w tym tygodniu, bo wolę w niedzielę, jeżeli pogoda pozwoli, zrobić długie wybieganie, niż po prostu zmęczyć po raz kolejny mocno mięśnie, mm, biegnąc ten kilometr przewyższenia. A tak jak mówię, moim celem jest dotarcie do, do startu trzynastego listopada, który cały czas trzymam kciuki, że się odbędzie, w jak najlepszej formie po prostu. I to oznacza również, że ona być może musi przybrać ten trening, musi troszkę być dopasowywany do tego, jak, jak odpowiada mój organizm, jak on się zachowuje, a nie tylko tak na ślepo wykonywać to, co sobie założyłem. Bo byłoby to głupotą, gdybym na własne życzenie teraz nabawił się jakiejś kontuzji, naderwał coś, naciągnął coś mocno, co by mnie wykluczał na przykład na dwa tygodnie i musiałbym mocno odpocząć. Ja wolę teraz przez moment zluzować, złapać dwa, trzy dni luzu i dać tym mięśniom dojść do siebie, a dopiero na przykład w niedzielę docisnąć, znowu zrobić dwadzieścia siedem, może trzydzieści kilometrów tym razem i w przyszłym tygodniu patrzeć, jak się będę czuł i wracać, prawda? Więc raczej dzisiaj spróbuję się pewnie troszkę porozciągać, a potem będę dalej analizował sobie na bieżąco sytuację, co się dzieje z moim, przepraszam, z moim, z moim organizmem i jak moje nogi przede wszystkim czują się, żeby, żebyśmy robili dalej te treningi. To jest takie moje zdroworozsądkowe podejście, bo po prostu nie jestem profesjonalistą i, i dalej to jest tylko moja taka, można powiedzieć, amatorska zabawa w to bieganie. I dlatego też mam zamiar bardzo mocno słuchać swojego organizmu. Tak samo jak go słucham, kiedy dyktuję sobie tempo albo czasami mu każę biegać szybciej, tak samo teraz, kiedy on mi mówi, że stary, w tym całym procesie treningowym trochę daliśmy sobie w kość i to jest ten moment, kiedy musimy trochę, trochę zluzować i tak naprawdę to będziemy robić. I a myślę, że jest to zdroworozsądkowe przede wszystkim podejście, które ma mi dać ten komfort tego, żebym tak jak powiedziałem, dotrzymał i wykonał jak największą część pracy w tym procesie treningowym, a um, nie zrobił sobie przy okazji jakiegoś kuku i nie żałował tego potem. Tyle ode mnie dzisiaj w piątek. Zamykamy, zamykamy tydzień powolutku. Um, materiały, które muszę nagrać w najbliższym czasie, jeżeli dotarliście do tego momentu, to będziecie wiedzieli, co się będzie działo. Musimy pogadać trochę o, o butach, które szykuję i w ogóle pogadamy przy, przy okazji wtedy ogólnie o butach jako takich. Buty na bieg, na piekło Czantorii. Musimy pogadać o trasie i musimy pogadać o wyposażeniu, które sobie też szykuję. Póki co tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. Hej!